Będzie bez muzyki, ale ja będę musiał wystarczyć. Mm. Mm. W drużynie Blood Reapera nikt praktycznie nie ma tego flasha. <laughs> A przeciwnicy tak bardziej książkowo widzę. Smite, tylko Bad Conquer z, z teleportem, to, to może być ciekawe. Nie powiem, co on to będzie wyczyniał. Na pewno na bota może przylecieć z tym stunem i zabijać wszystkich. To może zrobić robotę. Jestem pewien tego. Hmm. Ogólnie rozgrywka jest ciekawa. Się zapowiada ogólnie. Jestem ciekaw, jak sobie poradzą tamci bez, bez smite'ów, ale mają więcej ofensywnych spelli. To ciekawe. Ogólnie Kassadin kontra Galio, jeżeli się nie mylę. Raczej Sion na mid z teleportem nie pójdzie. Więc zobaczymy, jak to będzie. Kassadin, Nexus. No. Po szóstym levelu to Kassadinowi nie będzie przeszkadzało, że nie ma flasha. No jest okej. Okay. No. Przewaga tej drugiej drużyny, Darbonka, jest to, że mają, mają C D. Więc mogą skoczyć na jakieś, jak to się mówi, early fighty i spróbować kogoś coś złapać tym stunem Siona. Shyvana też jest bardzo mocnym dżunglerem. Oj, zaczął mi się to nie ładuje. Dobra, jest. Okej. Okay. Aha, to sobie mogę sprawdzać. Ile kto ma golda? <laughs> Okej. No ogólnie. Good luck, have fun. Wszyscy to sobie życzę szczęścia i płodności. Lepsze piki. Wydaje mi się, że że Galio będzie ok, ale tak jakby Kassadin... Nie wiem, w sumie Kog'Maw też, też robi robotę, to jest mocna postać. No i tutaj... O, lolo. Chyba Blood Reaper nie żyje. A ja. Double kill. Mm, mm, Szybciutko weszli w, w dżunglę i zgarnęli dwa kile. To jest ogromna przewaga w tym poziomie. A Warwick też się dał złapać, nie? Czy znaczy teraz ja na jego miejscu poszedł bardziej tutaj w to było. Właśnie tu gdzieś idzie skiller. Conquer odpuści, po prostu pójdzie na nie. Jak malinowy Batman by też szedł. Patrzę, przecież... No, jak to włączyć? Nie. To to. Czy Warwick jednak chciał tutaj coś spróbować? Jednak będę trzymał ten Fog of War. Aha, dobra. Okej. Czy mogę sobie coś zalokować na jakimś kanale? Dobra. O, lo, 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 lo. Czy Warwick wystartował od Reda? Nie wiem, czy tak dobrze, bo mógł tutaj spokojnie pójść. To już jest tysiąc złota przewagi, czyli bardzo, bardzo duża przewaga. Nie wiem, jak oni to sobie z tym poradzą. Bad Conquer na tego. Jak grałem na Malphite'a, ogólnie to jest dosyć mocna postać. Nie wiem, jak to na bocie, czemu Taric jest na midzie. Aha, double mid, jeden boss, dobra. <laughs> Nie wiem, jak sobie Kog ma poradzić, nie wiem, co widzę, widzę, że trolling. Jakby tylko widzieli, co ta Shyvana, ona jest przecież na śmierci klinicznej. No, trzeci. Jestem ciekaw, jak sobie tutaj. Malphite sobie zaskakująco dobrze radzi. Ale już jest w plecy jeden, dobra. Dobra. Nie wiem, czy Bad Conquer nie marnuje, robiąc od tego. Zbierając tą tarczę. Ja bardziej w Eshet tą tarczę by zostawił. No nam idzie tutaj Galio ich po prostu zjedzie. Nie wiem, co ten Kog w ogóle będzie robił. Ciężkie ma chwilę, Kog przeżywa. cztery C S-y, osiemnaście. Czy jest kiepsko?
No chyba nie mają tutaj jak zrobić w ogóle tego jakiegoś zamieszania na midzie. Na topie właśnie zaskakujące, że wygrywa ten Avenger, co to ma? On zaczyna z Fate. Bardzo mocno. Ale tutaj się da strasznie, strasznie sprzątnąć teraz przez ten minion. Tutaj pasywny gang. Nie no, bo chyba to nie widzieli. Okej. Nie widział go? Jakby odczekał i gdyby... No. <laughs> Ignite'a rzucił, no. <laughs> Tryhard. No, bo było... No, spróbował. To jest, że Nidet chyba się zakampił, tak, już. To nie? Jak na bocie? Kog'Maw sobie w miarę radzi, ale... Jest tylko równo z levelem, powinien być trochę do przodu. No jest piątka, piątka. Może nie będzie tak źle, jakby, go, jakby zaczęli gankować, jakby zaczął ten Warwick chodzić na bota. I tutaj taki obvious, taki straszny trap na niego jest. Nie pójdzie flash stone, tam niego wleci. Już sobie nie zdaję sobie sprawy. To jest to, tu na bocie. Tu na bocie nic się nie dzieje. O dobra, wyszedł. Jest taki obvious. Nie, nie, nie. Akurat do teraz by poczekają, że raczej by, by nie wyczekali tego. Jaki ten Avenger ma farmę? dwadzieścia siedem do dziewiętnastu, czyli wygrywa farmę. Z czym chodzi Taric? Jeden, jeden ten ma. To nie wiem, czy to było sens w ogóle nie da. Powinien zgankować bota jak najszybciej, żeby mi się to udało wtedy. Kto mi w ogóle miał First Blooda? Jeszcze poza tym First Bloodami nic się nie dzieje. Czy to był, był z przodu od razu? Nie wiem, czy dobrze, że kupił od razu Boots of Mobility. Bad Conquer, a nie lepiej poszedł jeszcze w tego ranę. Bo raczej Avenger nie będzie tutaj z butami biegł. Właśnie. Z buty dwójki to już daje tak dużo przewagi. On się robi w A P, aha, no to widzicie, dlatego wydawało mi się, że w A D, skoro idzie na topa. No czas tak coś widziałem.
A nie da się ukryć, Avenger jest bardzo mocny tym Malphite'em. O. No tak, dobra, udało się. O, jaki fail flash. Uhuhu. Epic fail. <laughs> Straszny fail flash. Wow! Wow, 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 szkoda, że to nie widziałem. Kok, brawo, brawo. Wow. Widzicie? Nieźle. Jeszcze ja na jego miejscu to sfarmił. Dobra, czy to Shyvana się tu na niego nie rzuci. O dobra, to sfarmił double kill. No to to jeszcze ratuje ich drużynę. Czy Kok teraz naprawdę odzyskał farmę? Jest teraz z przodu, ale oj, oj, oj. To chyba z... No raczej, żeby się wrócił, chyba będę pilnować. Shyvana nie ma, nie ma smoka, to raczej dive nie zrobi. Ale tego double killa się nie spodziewałem. Zapowiada się nawet ciekawa gra. No, ciekawe, ciekawe. No i tutaj mogą chyba zjeść Dragona. Ja bym przynajmniej próbował, bo nie jest ani, ani nie mają wizji, że tak <laughs> powiem. Dobra, jest zawardowany. No ciekawsze, no Kog'Maw double kill, w życiu mi się nie spodziewał. To co Avenger robi, to jest, też jest niezłe po prostu. On siedzi tylko z tym Negro w Pedant, trzynaście health, health regen i cały czas trzyma się na tej linii, jeszcze zmienia się. To jest o dziesięć C S a więcej. Mimo że tym dużo ciężej się C S-uje. Czyli naprawdę robi dobrą robotę. Zobaczmy tutaj. Warda nie ma na topie, ale ten Bad Conquer się wraca. Czy raczej Frigon powinien zamiast biegać po mapie i próbować gankować, skoro widzę, że, że ma już early game zwalony, raczej próbować bić ten szósty level, wtedy dopiero z ultem. On się tutaj chyba pokazał. To jak tutaj się stoi do miniony w prawo, chyba się pokazał. O, trzymałem dwa levele z przodu. Jeszcze podjebałem to. Po Frigonie. No. Słabiutko. W ogóle nie przewidział tego, że tu może być Shyvana. Ja do fraga teraz Sionowi, on ma teraz dwa do przodu, także jest, jest ahead, jak to się mówi. Widzę, że idzie gank na bota. Hmm, czy bot sobie z tego zdaje sprawę? Raczej nie. No jest, raczej Soraka leży na stole. Wow. Smith po prostu jest tutaj graczem ten Curry Big. Można kupić koszulkę. <laughs> Naprawdę nie, nieźle to zagra. Nie, no nieźle to rozgrywają. Teraz jak Taric właśnie wróci się na bota, może, może coś z tego będą, bo skoro mają sfidowanego tego koga, to poza krzakiem. Nie wiem, kto zostawiał, chyba Kog'Maw. Taki fail to się zdarzają takie bugi. Chociaż on jak to stawiał, no postawił centralnie za krzakiem. Bo Avenger się wraca, jestem ciekaw, co on kupi w ogóle. No, różnica złota nie jest taka duża, to jest dwa i pół koła. Nawet nie. Więc tutaj ja bym tu liczył na Kassadina, jeżeli by, jeżeli na kogoś można liczyć. Żeby skakał po tych liniach i może coś z tym zrobił. Oj. A Kassadin widzę, że nie stara się w ogóle. O, jest słabiutki ten damage tutaj. Shyvana lata po dżungli niż M pięć. Cały czas tutaj stara się kontrolować. Mi się wydaje, że dobrze granit. No cztery asysty, nic więcej. O, tutaj Ebek może, może się dać złapać. Jeżeli Galia go tu złapie. Okej. No, kupił trochę czasu. Gdyby tutaj nie szedł, chyba raczej Kog'Maw byłby martwy. Mi się wydaje. Jest jakieś szczęśliwie się złożyło. Kog'Maw dwudziesty piąty level, najmniejszy, a najlepiej gra, muszę to powiedzieć. Udało mi się trochę. Ojej, tutaj chyba pójdzie flash, no właśnie. Ula la. Znaczy, Kog jest martwy. Nie wiem, czy jest został zdojewali sprawę, chyba nie. Jest w ciemnej dupie. Bo Avenger tutaj chciał chyba pobiec na bota. O la la. Warwick, Warwick coś słabo, słabo nie idzie. Najlepiej mi się podoba w ogóle gra tego Avengera. Dwa gold itemy. Może to wszystko przeczekać. I bardzo dużo robi tych, tych obrażeń. No to będzie Dragon, czyli to, to ta przepaść między tymi drużynami trochę się powiększa. Dlatego ten nie brać flasha na Kassadinie to jest trochę ryzykowne na początku. Może by uciekł. Bo tak samo akurat dwie postacie, które miały flashy, poszły sprzedawać krzaki, nie? To był błąd. Błąd, błąd, błąd. No nic. Mad Conquer się wraca, on tutaj jest sfarmiony, wie, że po prostu od tego momentu może chyba toczyć tą kulę śniegu, jak to się mówi po angielsku. I... No ja wiem, że to jest Vanimas, ogólnie Vanimasa pozdrawiam. Nie wiem, czy słucha. Pomógł mi z tym. No Kasai przegrał, przegrał, czy on przegrał milion, stracił trochę na, na levelach przez to, że Taric był. Czy Taric tutaj zwalił Kassadina. Nie, ale nie wiem, czy Kasai by tutaj coś zdziałał. Z tą łezką. Okej, Ebek ma, ma flaga. Tutaj chyba zostawiają jakieś... Oj, oj, nie wiem, czy Avenger nie jest...
A summoner has disconnected.
Dobra.
O, to trochę, trochę chamskie. Jakby dostał D C troszeczkę wcześniej, to by się, to by go to uratowało. Jestem ciekaw, czy wróci w ogóle, czy tu pójdzie jakiś ten... W ogóle wszystko, wszystko przeciwko temu. A, przeciwko drużynie z dołu mapy. No nie wiem, nie wiem. Ogólnie gra mi się podoba, szczególnie na to, że Kog'Maw tutaj coś, coś, coś odbił się. Nie? Przeważnie tak jest, że na początku jest przewaga. No tutaj nie wiem, czy Kassadin w ogóle będzie coś mógł zdziałać. Oj, oj, to rzecz jest. Gdyby to miała smoka, to byłby już martwy. O, tutaj mądrze zrobił, myślę. Tam nic, nic stracił trochę czasu, no i musi, musi, musi zmierzyć. Oj, nie wiem, czy jak tu by się dało trafić, to by było kiepsko. Dobra. Straszna kontra jest po prostu, idzie na tego, to już jest dziesiąty level, to jest tylko, tylko i wyłącznie ósmy. Po wieży na topie. To trochę chamskie, że wywaliło z jedną z ciekawszych postaci. Jestem ciekaw, czy wróci Avenger, czy będzie chciał jeszcze grać, czy wyszedł specjalnie, nie wiem. Ale nieźle, nieźle to rozegrał. Mi się wydaje, że Malphite to jest dosyć mocny pick. No i czegoś mu tam brakuje tego. On nie jest tak... To jest taka niby hybryda, tu się stakuje mu z attack damage, tu z armora, tu z tego, tu z tamtego i w sumie tak nie, ciężko na niego coś zbudować. O, Blood Reaper tutaj między młotem a kowadłem. Okej, co on tu ma? Aż, dobra. To jest w stanie przeżyć. Ma tutaj oblężenie. <laughs> Karpasa pozdrawia Whiskasa. O, to ja też pozdrawiam Whiskasa, skoro ogląda. <laughs> Dawno mi się nie słyszeli. No dobra. No nic, Frygon tutaj stara się chyba wrócić na linię. <clears throat> Przejąć ją jakoś. Kontrolę. O, tutaj Blood Reaper teraz. Myślę, że źle zrobił, że nie, nie miał tego flasha, bo jednak flash daje ci tam do szóstego levela tą pewność siebie, że możesz podejść do przodu. A on tutaj od początku do końca był tak jakby w plecy z tym wszystkim. Ojej. Te C C-ki. To wygrywa grę. Ale jednak to mi według mnie zaskakująco jest w nim jakiś potencjał. Nie, nie chcę nic tutaj gadać, ale ma trzy fragi, reszta drużyny strasznie słabo.
Liczyłem na bardziej wyrównany mecz. Szkoda tylko właśnie, że ten Malphite wyszedł. Tu Warwick puszczą jedną wieżę, to też trzeba o tym pamiętać, żeby tu te wieże brać. Czasami właśnie jest gra, że, że nie ma się tej wieży spuszowanej, a przeciwnik ma i to jest, to jest sporo tego złota. To mogę sobie zapamiętać układ wież, to będę wiedział, że tu jest już <clears throat> osiem zło, osiem k golda. Hmm. No jakoś tak grają mega safe. Czy jakichś większych akcji nie było z ich strony? Dobra. Hmm. Kridon chyba... Aha, poszli na bota. Czy to jest tak jakoś bez komunikacji? No to wiadomo o tym. No chyba jak była ta komunikacja, raczej by się tutaj skupili na, na blue, bo, bo to jest... <clears throat> Aha, już skończyli. Oni już skończyli, do mnie piszą, czyli chyba wiadomo, kto wygrał, a ja jeszcze tutaj skomentuję. No nie wiem, trochę Ebek za bardzo, zbyt bardzo pewny siebie, żeby iść na takiego no, kombinację. I trochę chamsko zepsuł innym, innym grę, no ale trudno. Najgorzej, że tutaj woliło Malphite'a, ale chyba on się poddał, chłopak. Więc ogólnie tutaj nie ma już dużo co, co, co do powiedzenia, to jest tylko teraz jest, to jest, to jest egzekucja. Nie wiem, czy będzie jeszcze jeden taki mecz. Ja chyba na razie o, przerwę sobie, zrobię sobie obiad. Hmm. No nic, nie wiem, co to by mi się musiało stać. Mass disconnect. A Tmif, Tmif świetnie zagrał. To jest jednak e, według mnie człowiek meczu. Jednak tamci mieli ułatwione zadanie, dostali dwa first bloody. A Tmif tam dostał double killa. O, to jest kaput. A on jednak świetnie gra według mnie. <clears throat> Tylko mało. Że tego double killa zdobyć, to wiadomo, to udało się, oni zaczęli tam dive'ować. On i tak z tego wyciągnął jakiś do siebie zysk. Ogólnie według mnie, nie, ojej, oj, chyba tutaj. No i tutaj Blood Reaper chyba się powinien bardziej skupić na tym Skillerexie. No, chyba jeszcze nie chciałem, dobra, jeszcze nie. Nie wiem, trochę, trochę, trochę za bardzo nie ma tutaj tego zagrania. Tego brakuje. Może następnym razem zorganizuję w ogóle te S A i zorganizuję wcześniej, wcześniej tych graczy i żeby na T S A bić, na przykład. Wtedy było, myślę, że lepiej.
Może jakąś ligę. <laughs> Ligę Legend. Nie no, gra raczej ci co przegrali też niech się nie przejmują. I to jest raczej wrzucę, wrzucę to na YouTube'a, żeby było. Ale ze względu pewnie bym tego nie wrzucał za to, że trollował Ebek, ale wrzucę, żeby pokazać, jak dobrze zagrał Twink, nie? Szkoda, że nie widziałem tego filmu, prawda? No nic, koniec z tej rozgrywki. Nieźle, nieźle, nieźle według mnie. To wygląda. Aha, co jeszcze będę się zrobić? Będę się przyciąć to. Nie wiem, czy na YouTubie da się przyciąć. A dobra, zaraz zobaczymy. Bo to dziękuję wszystkim. Ja wiem chyba, do kogo mogę napisać, czy się da przyciąć na YouTubie. Dobra, dziękuję, pozdrawiam wszystkim, dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Że było was dużo. Myślę, pięćdziesiąt osób. sześćdziesiąt w tym momencie. Także chciałbym jeszcze pokazać innych czempionów. Boję się trochę, kurde, grać na tym streamie, bo jednak to tak wyciska, kurde, ze mnie ósme poty. Chcę wygrać, a nie wiem, za bardzo się staram, taki tryhard się robię i, i później jest taki, o, o, przegrałem, bo już tu widzę, że ktoś pisze, o, lamisz, lamisz. To tak wjeżdża ci na psychikę strasznie. Mhm. Dobra. No, więc ja już dzisiaj mam tylko chyba naukę przed sobą i ten. Może jeszcze wieczorem coś by było, ale nie chcę obiecywać. Kurwa, nie da się. Mhm. Dobra. Dobra, to ja dziękuję dzisiaj wszystkim za oglądanie. Jak coś jeszcze mam nadzieję, że będę wrzucał info o tym. No, raczej na YouTube będę też dawał te info, bo teraz dla mnie zrobić taki filmik to jest pikuś, nie? Wcześniej te renderowanie, tutaj wszystko to się omija, ten czas stracony, można powiedzieć. No. Świetna sprawa. Dobra. Pozdrawiam wszystkich.